Merkury jest najbliższą Słońcu i najmniejszą planetą w Układzie Słonecznym. Z tego powodu wahania temperatur przekraczają 600 stopni Celsjusza, od piekielnych 450 powyżej zera w ciągu dnia do minus 170 w nocy. Planeta jest usiana ogromnymi kraterami od spadających kosmicznych asteroid. Największy krater tego typu o średnicy 1500 km został spowodowany przez supermocne uderzenie, które równa się jednoczesnej eksplozji biliona megaton bomb. Istnieje teoria, że to uderzenie jest powodem, dla którego Merkury uzyskał bardzo dziwną trajektorię i prędkość obrotu wokół Słońca. I wynosi ona nie mniej niż 180 tysięcy kilometrów na godzinę. Dlatego rok tutaj trwa tylko 88 ziemskich dni, podczas gdy jeden dzień równa się 59 ziemskim. Fascynujące, prawda?